Cześć, dzisiaj pokażę Wam, jak wymienić toner w drukarce Samsung ML-2165. Zapraszam!
Włączamy drukarkę. Otwieramy górną pokrywę drukarki. Za widoczny uchwyt wyciągamy zużyty toner. Rozpakowujemy nowy toner z opakowania. Zdejmujemy zabezpieczenia tonera. Boki tonera mają specjalną budowę ułatwiającą instalację tonera w drukarce. Po prawej stronie tonera znajduje się chip odpowiadający za stan eksploatacji, czyli ilość wydrukowanych stron. Jeśli posiadasz drukarkę z wgranym alternatywnym oprogramowaniem, możesz stosować tonery bez chipa. Zakładamy toner do drukarki. Zamykamy górną pokrywę drukarki. Dioda widoczna na obudowie urządzenia zmieni kolor z czerwonego na zielony. Oznacza to gotowość drukarki do pracy.
Jeśli Wam się podobało, zostawcie suba i łapkę w górę. Zapraszam także na stronę naszego sklepu drtusz.pl.